Cześć, zapraszam Was do kolejnej zabawy. Dzisiaj pobawimy trochę na podłodze. Potrzebujemy sztywnych kartek z bloku technicznego, które składamy na pół i po prostu przecinamy i powstaje nam taki jeden kawałek. Teraz składamy sobie tutaj po bokach, zaginamy boki. Do tego jest nam potrzebna taśma. Tak jak widzicie, dwa moje tunele są już przyklejone, przykleję teraz trzeci. Jeśli chcecie, możecie sobie zrobić więcej takich tuneli w domu. Ok, jeśli tunele już są gotowe, bierzemy piłeczkę i tą piłeczkę będziemy prowadzić jedną nogą. Czyli ja zaczynam sobie lewą. Teraz zaczynamy drugą nogą. Jeśli nogi już zrobiły, to teraz mogą to robić rączki. Zaczynam najpierw lewą rączką. I teraz prawa ręka. Jeśli macie dobre piłeczki, możecie też spróbować dmuchać te piłeczki, żeby Wam przeszły przez te tunele. Ja próbowałam i tą piłkę, tej piłki nie da się dmuchać niestety, więc Wam tego nie pokażę. Ale śmiało w domu możecie próbować. Także życzę miłej zabawy z tunelami.